No i witam serdecznie po czterech miesiącach przerwy na kanale. W końcu wracamy na C S G O Skinsa po takim czasie, więc na sam powrót dla was specjalnie, dla osób wpłacających z moim kodem, odpalam dwa konkursy. Jeden będzie od ośmiu czterdzieści, drugi będzie od trzydziestu pięciu, czyli trzydziestu czterech dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie. No i już możecie sobie wbijać, wystarczy doładować sobie z kodem strikto trzydzieści pięć ziko i już wtedy z automatu dołącza was do obu konkursów. Metod płatności jest naprawdę wiele, dodatkowo usprawnili to wpłacanie skinami po tym haniebnym update'cie, co był. I teraz jest tak, że jak wpłacicie, to możecie mieć instant wpłatę, a jak poczekacie te siedem dni, bo przekroczycie na przykład limit i musicie poczekać, no to wtedy dostaniecie jakiś tam bonus, jakiś prezent. Tutaj macie szczegóły, możecie sobie poczytać. Tutaj macie oczekujące wpłaty, te osiem dni jednak, czy tam siedem, no nie wiem jak to zrobili, to musicie sobie przekminić. Dodatkowo jest darmowy konkurs dla was, wystarczy, że obejrzysz ten film do końca i w komentarzu napiszesz hasło, które podam w randomowym momencie i wtedy jedna osoba z was dostanie to doładowanie na C S G O Skinsa lub jakiegoś skina, więc będziesz mógł sobie wybrać. Dobra, ja sobie muszę sprawdzić, co tutaj się pozmieniało na tej stronie. I też ten odcinek będzie taki luźny, taki pogadankowy, więc myślę, że wam się spodoba. Widzę, że już designy się miejscami pozmieniały, no takie fajniejsze, bardziej współczesne, więc gites. Na sam start to bym agentów przetestował, moich kochanych agentów, jak podrożały. No dobra, zrobimy risky movement. O, jest nowy tryb. Ciekawe, dobra, zrobimy sobie dwa na dwa na razie i zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy to w ogóle odda, czy tu jest jakiś sens. Jedna skrzynka, no i przegrałem, tak? To jest chyba droższe ma. No mam. Bitoldo mnie rozwalił. No to dobra, to był mega ryzykowny ruch, ale spokojnie, w tym odcinku, no nie wiem, czy mi się uda coś mocnego wyszpącić, zobaczymy. No bo mówię, miałem przerwę. Muszę znowu wejść w te flow, zobaczyć, jak to wygląda. Wszystko jest mega drogie, ale to pewnie przez to, że skiny mega ostatnio podrożały, no to to podejrzewam, że każdy z was słyszał i widział, jak wygląda rynek Steam i z tego powodu, no też skrzynki są droższe, no bo są większe, droższe skiny. Okej, coś nam tutaj odrobiło, spoko. Tej skrzynki chyba nigdy nie otwierałem. No dobra, raz otworzymy, jest mega droga i ja pierdzielę, to jest pewnie na samym końcu. Ja pierdolę, dobra, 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 bitwy, bitwy. Może gracze robią jakieś dobre bitwy, co to jest? Za stówę? Okej, i mamy antyterrorystów <laughs> dla terrorystów, ciekawe. Dobra, niech to sobie leci i wam opowiadam tak, w ogóle wczoraj tak wleciał film, kto nie widział, niech sobie jeszcze sprawdzi, że trenowałem przez siedem dni Counter-Strike'a. O ja pierdzielę, co gościu dostał? Dobra, to jest proste do skumania, kumam zasady, ale no rozdupcyli nas. I ciekawy tryb to jest bardziej tak na odcinki, myślę, a nie żeby sobie jakiś profit z tego robić, no bo to jaki sens w tym? To już lepiej one v one zagrać, chociaż no muszę się zastanowić. Ciekawe, no widzę, że ludzie to robią. Ja pierdzielę, na sam start cztery stówy przesrałem w tak szybkim czasie. Dobra, za stówę ziomek zrobił bitwę. Jak to przegram, będzie lipa, będzie lipa, będzie lipa. I kurde, no co jest z tymi ludźmi? Czemu tak ludziom oddaję, a mi nie? Ja pierdzielę, czekajcie, ile to jeszcze kosztuje? Sze- za sześć dych dostał naklejkę, tak o.
Jak gościu porobił? Ze stówki zrobił pięć stów. No jakby mi coś takiego siadło, to bym się odrobił. Dobra, słuchajcie, odcinek siadł, leci zawaliście. Jestem bardzo zadowolony z wyniku. Yy, co prawda, no dobra, powiem wam szczerze, liczyłem na trochę lepszy, ale co się liczy, to to, że ja rozumiem, że jest taki wynik, bo była długa przerwa, no cztery miesiące nie było filmów, więc i tak jest bardzo dobrze. Okej, dobra, to wygramy w końcu przynajmniej coś. Dzięki Toxic Did the End. Tak obiektywnie patrząc, jak na taką przerwę, że na start tak film poleciał, bo już ma prawie dziesięć koła wyświetleń, no to jest mocne, jestem mega zadowolony. Wiadomo, człowiek zawsze by chciał jeszcze lepiej, jeszcze więcej, jeszcze, jeszcze większe szczyty zdobywać, aczkolwiek też jestem trochę humble w tym wszystkim. No i wiecie, też cieszę się, czytając wasze komentarze, że wam się ten film rzeczywiście podoba, nie? Z tego jestem mega usatysfakcjonowany. Cyferki i tak dalej to jest jedno, to też fajnie, bo ja bym chciał mega rozwinąć ten kanał, więc muszę pod tym względem patrzeć. Bo jednak tutaj trzeba opłacić i montażystów, i grafików, i tak dalej. Też no trochę różnych ludzi zatrudniam, więc to się musi spinać, żeby to się ciągło cały czas, więc muszą być te wyniki, ale i tak number one rzecz, to żeby content był zajebisty i wtedy to się obroni, myślę. Ale dobra, to taka YouTube'owa gadka, my się skupmy na C S G O Skinsie, co tu się szponci. Gramy mega małe stawki, liczę tutaj na cud, że coś się odrobi. Jeszcze jak coś, mam jakiegoś skinka w E Q, myślę, żeby go selnąć i zrobić tutaj drugą partię i zagrać. Tylko pytanie, co ja mam, czekajcie, zaraz zobaczę po tej bitwie, ale ją chyba wygram. Ją chyba wygram i w ogóle no idzie mi mega słabo, więc powinienem <laughs> grać same undery, co czego nie robiłem wcześniej, co jest mega głupotą. No i widzicie, tutaj wygrana. Dobra, zrobimy ryzykowny move. Z racji, że to jest odcinek pierwszy powrotny, to chcę wam dostarczyć jakiś content fajny, tak? Więc patrz, to na Jesterze kosztuje z trzy koła chyba. No dobra, pojebało mnie, ale dobra. Niech będzie coś takiego na Underze, na trzech. I to może nas naprawdę przywróci, żeby jakby dobrze rozdało tutaj karty, czy coś tam, no dobrze by tutaj poleciało. No to pięć stów mogłoby siąść. Tylko musiałaby być dobra nakleja. O, ma taką nie najgorszą. Git, się zwróciły skrzynki. Teraz znowu coś. No okej, okej. I tutaj mamy kolejną. O nie, co ja dostałem? Co ja dostałem? Kurde. Chyba że tutaj to odrobi. No nie, no nie, no nie, no. Ziomek, no trzy stówy. Bitwa genialna, tylko jestem głupi, czekajcie. Sprzedałem sobie agenta jednego, co <laughs> miał iść na giveaway dla was. I dobra, <laughs> niech nie będzie, że na giveaway, tylko ja go muszę tutaj przerobić na coś lepszego i wtedy wam coś lepszego dam na giveawaya. Mam nadzieję, czekajcie. Wezmę tą moją bitwę, pyk. I to skopiuję. I to zrobimy nawet tak, że... O, dobra, zobaczcie, co się tu mniej więcej dzieje. Mamy tak, gold case'a zwykłego, elegant case'a, to co było. I tutaj na buście dwa gold case'y i na buście elegant. No i dobra, jak to siądzie, to tak celuję, no że sześćset siedemset profit by był z tego, jakby tak no w miarę spoko drop. Okej, okej. O, dziecię, dziecię, on dostał digla! Ja spojrzałem na tego Negewa, on dostał digla za sześć stów. No i to będzie chyba kumbak. Kumbak to będzie. Tak, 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 siedem. Dobrze, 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 dobrze wszystko. Jeszcze A W P taką, ona jest droga. Tak, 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 tak. No i to mi się podoba. Ja pierdzielę, widzicie? Sama końcówka. Tysiąc <laughs> Ja pierdzielę. I mówiłem, mówiłem, mówiłem. Ja pili. I patrzcie, kto dotrwał do końca, ten ma. I to zrobimy, niech będzie. To tak ekskluzywnie. Yy, tak jak ktoś sobie wejdzie w tego giveawaya, to też żeby wszedł w to, więc trzydzieści pięć tak samo. Kto dotrwał do końca, ten wie, że jeszcze bardziej się opłaca wbijać na moje giveawaye. No wygląda to przepięknie. Także pamiętajcie o kodzie strikto, pierwszy link w opisie, też w komentarzu, yy, też, też w komentarzach napiszcie hasło. Yy, hasło takie, że po prostu napiszcie swoją opinię co do poprzedniego filmu, który tam wrzuciłem, ten pół godziny, siedem dni do pro. Wtedy wylosuję jednej osobie skina, który był tam na początku odcinka. Dobra, ale z tego filmu jestem mega zadowolony, wyszło zawaliście. Także mam nadzieję, że wam to się podobało, trzymajcie się i siema.